Sieman, siemandero, moi drodzy, z tej strony oczywiście leonix T V. Yy, dzisiaj będzie mój pierwszy raz yy, z, yy, z tym. Yy, to mój pierwszy raz yy, będzie, jak nagrywam film z Jailbreaka. Więc yy, chyba wam się spodoba. Yy, możecie też yy, zostawić takie, na początku przypomnę wam o zostawi- zostawieniu subskrypcji. Yy, o, fajnie. Yy, lajka i dzwoneczka, żeby wam przychodziło powiadomienie. I przepraszam was, was że nie było tak y, filmów codziennie, ale no po, o, y, ale no po prostu nie chciało mi się i miałem za dużo y, też na głowie, bo trzynastego czerwca mam komunię i no i miałem tam dużo do zrobienia, a ja, a czekajcie, muszę wam tak zrobić. O. Dobra. No i po prostu nie, nie miałem czasu kiedy nagrywać. Ale spokojnie, teraz się będą pojawiać filmy, więc yy, myślę, że warto zostawić dzwoneczka. No, a ja dalej nie przedłużam. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy mm, będziemy próbować obrabować, yy, ogólnie będziemy sobie grać i obrabować, yy, obrabowywać, yy, o nie, o nie, pałapiemy. Gościu, ja chcę tylko okraść cię, spokojnie. Czemu mi się nie dasz? Kurde, bo on zaraz pali za to mnie tu złapie i będzie dopiero. No jak się, no, ja lubię, ja lubię jak jacyś goście gram pierwszy raz w Jailbreaka. A jeszcze mnie, fajnie, no zabij mnie, no. Jak goście pierwszy raz grają w Jailbreaka i nie ogarniają gry i są w policji, to wtedy y, nie umieją szybko biegać jeszcze, nie wiedzą, że na shift, to wtedy mm, można łatwo okraść. Biec i tylko naciskać, y, y, te, przytrzymywać y, E i wtedy ci się, wam się okradnie, więc y, chyba spoko. Y, ja w sumie sobie wezmę tutaj broń, jak mi się uda wejść tu, bo to jest taki bug, jakbyście nie wiedzieli. Robicie tak i czasem, y, ja już to dużo razy robiłem i czasem wam się uda, jak, żebyście wszedli tam. Y, y, policjanta nie ma, bo widzę na mapie.
Ale... Mm, no wykombinuję coś. O nie, dobra, już myślałem. Eee, dobra, teraz uciekniemy z więzienia, bo chyba za dużo policjantów to nie ma, no tak średnio, średnio bym powiedział. Więc e, ten. E, niedługo, e, teraz jak będę miał tysiąc subów, to e, będą live'y i będę zbierał na kamerkę. Wiecie, żebyście zobaczyli moją twarz. Znaczy, widzieliście, okej, widzieliście, widzieliście, ale będziemy sobie pykać na tym, na Minecrafcie. Nie? Więc chyba spoko opcja. A możecie też napisa- napisać w komentarzu, czym lubicie y, y, jeździć autem. Czy W, S, A, czy D, y, czy też strzałkami. Bo ja na początku lubiłem strzałkami, ale... No na serio. Ale teraz y, polubiłem y, W, A, nie, W, S, A i D. Y, więc w ogóle chyba dobra opcja. Nagram jeszcze taki odcinek, gdzie... A zresztą zobaczycie, jak będziecie na bieżąco, to, yy, to będziecie wiedzieli. No, a teraz sobie tu obrabowujemy. Yy, w ogóle yy, yy, był, no na serio, był ten, był ten nowy update z tym helikopterem. Miałem pięćset yy, chyba czternaście czy tam dwadzieścia ileś tysięcy, ale wydałem sto dziewięćdziesiąt tysięcy właśnie na ten helikopter. Ja byłem wtedy głupi, bo nie wiedziałem, że zwykłym helikopterem da się okraść e, ten e, statek. Więc ja nie wiedziałem, ale teraz... O nie. Ale teraz już będę wiedział. Aha, jeszcze gościu sobie tu wjechał i fajnie. No dalej, gościu, wyjeżdżaj. Więc... A i możecie napis- napisać w komentarzach, e, jaki macie swój nick mm, e, e, w Robloxie, bo mi się przydają. Wow! O nie! Nie, a! Będziemy się przebrać. Nie wiem, co ja robię. No na... O, dobra. No, ja zawsze tędy wchodzę, bo jest szybciej na przebranie.
Dobra, bierzemy się, przebierzemy. O, ja mam takiego skina, jakbyście nie wiedzieli. Tu jest znaczek Roblox. Te nauszniki są fajne. Bardzo mi się podobają. Nie kupiłem ich, wykorzystałem z kodu. Więc chyba jest spoko. W ogóle możecie napisać, jakie macie auto w jailbreaku. Więc chyba będzie spoko. Dobra. Wow. A, mo a możecie jeszcze napisać, y, czy mam kupić Ferrari? Co się bardziej opłaca? Napiszcie w komentarzu. Czy Bugatti Chiron, czy Ferrari? O kurde. O, na przykład tu jest takie, to jest takie za trzysta tysięcy i ono mi się, to jest chyba Bugatti, nie. Ja, co tam jest? O, ten helikopter. A, fajnie. Wjechałem w kolczatkę. Bierzemy. Dobra. Jedziemy sobie go przemalować. Dobra. Yy. I dzisiaj, jak mówiłem już, sprób... A może napiszcie, czy chcielibyście nagrać yy, yy, ze mną odcinek. Hmm? Jak tak, to napiszcie w komentarzu. Chyba że ktoś mnie nie lubi, no to nie musi, nie? Dobra. W ogóle yy, pewno, pewnie część z was yy, yy, oglądała yy, mój film, jak będzie pięć łapek w górę, to znajdują mi dziewczynę. Mam już prawie, prawie dziewczynę, bo yy, taką, nie będę mówił, ale była taka jedna dziewczyna i ona napisała, że ma już chłopaka. Okej. Ale potem jeszcze była jedna dziewczyna, chyba jej koleżanka, i napisała, że może mi znaleźć dziewczynę. Ja myślałem, napisałem okej. I <clears throat> teraz sobie szukamy dziewczyny. Więc ja dotrzymam słowa, dotrzymam słowa. Więc chyba spoko. Nie musicie się martwić. A, zamknięte, zamknięte. Dobra, lecimy do muzeum. Jak będziemy słuchać, słyszeć ten trąbienie jakby tego e, statku, o, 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 to znaczy, że on już wypłynął. Dobra. Aha, dobra, tu już jest wciśnięte. O, dawaj ty jeszcze gość. Okej.
Dobra, dawaj tu. <clears throat> Na początku ja najpierw to okradałem. I jest szybciej, ale wiecie co, bo yy, muzeum jest trochę zbagowane, bo bo jak yy, już mówię wam, czemu jest zbagowane, yy, yy, ponieważ yy, yy, zawsze jak się wchodzi, to jest okej, wszystko. Tylko że jak się wchodzi i się chyba wejdzie na ten laser, na to światło, to się pokazuje, że yy, alarm, policja weszła do budynku, czy coś takiego. Wiecie. Kurde, ja muszę iść tam, naprawdę. Gościu! O, ja nie wiem, co jest nie tak. Okej. O, to mumie, mumie chyba się opłaca, nie? Chociaż nie wiem. No i patrz. I patrzcie. No, jak się też wychodzi, to też się pokazuje. Nie? Że alarm, yy, policja weszła do budynku, czy coś takiego. Więc to jest trochę tak. What? No, aha, fajnie. Wywalili się fajnie. O, sześćdziesiąt cztery cashów dostałem. W ogóle możecie napisać mi, za co dostaje się te cashy. Bo ja nie wiem. Naprawdę. A raz mój kuzyn gra sobie w Jailbreaka i, i normalnie ten. I se chyba w tydzień zarobił sto tysięcy. Yy, nie wiem jak, chyba za darmo to dostał. O, w ogóle się zresetowały wszystkie levele, bo miałem trzydziesty któryś, a mam teraz piąty. Więc słabiutko. Naprawdę słabo. Myślałem, że będzie fajnie, spoko, ale no ten, te levele jakby zostawili, to by było jeszcze lepiej. Kto tak uważa, pisze w komentarzu. W ogóle zastanawiają mnie te leżaki. Czekajcie. Tam jest... A nie, dobra, nie będę pokazywał. Może y, później pokażę, bo teraz... Yy, dzisiaj będzie trochę taki długi odcinek, już dwa, u mnie dwanaście minut, ale mam czterysta sześć tysięcy. Yy, to będzie taki, o nie, to będzie taki dłuższy odcinek, ponieważ no postanowiłem, że yy, o, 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 patrzcie, patrzcie, co leci.
O, to ja sobie chętnie skorzystam. Kiedyś, kiedyś za to w ogóle dostawałem chyba pięć tysięcy, a teraz tysiąc pięćset. Ja nie wiem, jak to zrobili. I tyn. W ogóle możecie powiedzieć, czy jak się nie będzie obrabowywać tej skrzynki, to ona zostaje i potem wybucha, czy ona cały czas zostaje? Możecie napisać w komentarzu, bo ja nie wiem. Mi się wydaje, że ona... O nie! Kurczę, nacisnąłem przypadkowo spację. Bo mi się wydaje, że ona... E, o nie, gdzie? O nie, dobra. E, o nie, teraz będzie problem. Wejście tam. E, bo mi się wydaje, że ona znika. Ale nie jestem do końca pewny. Obróć się! Obróć! Mm. O, jest drive. Okej. Udało się, nic nie było. Dobra, lecimy. E, wiecie co? Ja lecę do więzienia po kartę. Bo mi się przyda bardzo. W ogóle y, piszcie, y, dobra, już nie będę mówił, bo za dużo mówię, piszcie w komentarzach, więc nie będzie wam się chciało. Ale okej. O ja, co to za puki u mnie są. Ogólnie ja mam takie, jakby u góry mieszka moja babcia, a na dole ja z moją mamą i tak dalej. Z siostrą. Dobra, jest tu gdzieś policja. Nie gadaj, że nie ma tu policji. Nigdzie. Co ty gadasz? Ale przynajmniej ich wezmę ze sobą. Albo nie, wiem co zrobię. Nie, czekajcie. Patrzcie. Patrz, gościu. Patrz, patrz, co ja zrobię. Ja im, ja bym, ja im wezmę ten helikopter. Wezmę im. Proszę bardzo. Oho, dobra, zabrałem. Co wziąłem? Co? Czemu? Co się dzieje? To jest policja? Czekajcie. Tak, to jest policja. Szybko, nie trójka. Jest. Karta! Dobrze, mamy kartę. Teraz szybko do helikoptera i uciekamy. Yy, dobra, mogłem w sumie wam zrobić cięcie, ale nieważne. Yy, dobra, szybko uciekamy, nie! Szybko uciekamy! Co się dzieje? To jest policja? Tak, to jest policja, nie! Szybko, to jest policja! Kurcze, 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 kurczaki, kurczaki! Szybko do ten, do te, do przodu, do przodu! Nie! Szybko, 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 szybko! Nie!
Dobra, nieważne. A ja mam takie pytanie, jak on... Skąd ona się tak szybko tam pojawiła? Bo ja nie wiem. Tak znikąd mi się pojawiła, nie? Dobra. Kurczę, mogłem nie, nie lecieć po tą kartę. Ajajaj. W ogóle nagrywam z rana, więc mm, chyba nie będzie wam przeszkadzać. Dobra, y, teraz tak. Policji nie ma, no to uciekamy. O ja nie wierzę. <clears throat> Ja. Dobra, nieważne. A jeszcze nie, o ja nie. Yy. Ile ten gościu ma, który mnie złapał? On ma siedemdziesiąt sześć tysięcy dopiero kasy. Chyba że na coś wydał i miał trzysta czy sześćset ileś, nie? Ja tam nie wiem. Ja miałem sto tysięcy, wydałem na Lambo i chyba w ciągu kilka tygodni czy coś takiego miałem już trzysta czy pięćset tysięcy, więc chyba spoko. Ej, nie ma... Mhm. Nie ma mojego helikoptera. Naprawdę? No żartujecie se. Gościu chce, dobra, ja idę. Podwózka. Halo. Podwózka. Aha. Mam nadzieję, że on w połowie drogi mi nie wywali. Mam tylko taką nadzieję. O ja dobra, ciekawe gdzie jedziemy. Ja i tak za chwilę... O ja już prawie dwadzieścia minut trwa odcinek, ale ja mam lagi. Dobra, dawaj. Szybko ja obrabowuję pierwszy. Dobra, dawaj, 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 dawaj. W ogóle Asimo tu stoi i nic chyba nie robi. Ha, Elko. Ha, nie umie się podnieść. Narka. O, jeszcze jest pociąg.
O, dobra, mam. I opsa. Dobra. W ogóle dostałem y, na komunię mm, od mojego starszego brata. Nie, nie, nie zdążę. Nie zdążę, no nie. Chociaż otworzyć zdążę. Chociaż troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę. E, nic. Dobra. I y, kłada nie mam kupionego, bo chyba nie jest taki aż potrzebny. Ja idę po auto, bo tam było. Ja. Pewnie jesteście znudzeni tym filmem, więc okej. Okay. <clears throat> No gościu dalej tam leży, leży, czy co? Bo ja nie wiem. Yy, dobra. Pojedziemy sobie teraz może do... O,